Hej, hej ludziska, witam was e, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry BioShock. E, musimy walnąć w to coś, żeby pokazała nam się siostrzyczka.
Und better. It would mean very much to me if you will be gentle with the girl.
Ona nam powinna pomóc dostać się przez te drzwi.
Mein kleines Mädchen.
No właśnie. Nie udało ci się uratować ani wykorzystać wszystkich siostrzyczek na tym poziomie. Jebać to. Okej, lecimy w takim razie do Fontaina. Zobaczymy, jak nam kurczę zejdzie z tym poziomem. Bo jeżeli na przykład, wiecie, dużo będzie tutaj do roboty.
The little ones will lead you to Fontaine, but you must protect them.
Hurry, Mister B. Angel.
No właśnie, musimy ją chronić. <clears throat> Jeżeli nam dużo zejdzie, no to będę musiał podzielić to na kilka tam odcinków. Okej, załadujmy bełty.
Don't be a slowpoke, Mister B. Angels don't wait for slowpokes.
O, coś mi tu...
Time to go, Mister B.
Tu jest gen. Kurczę, szkoda, że nie ma sklepu. Albo był gdzieś sklep, a ja to nawet nie wiedziałem, bo pewnie go nie zauważyłem.
Hurry, Mister Bubbles.
Dlatego pierdzielę i lecę dalej. O.
Hurry, Mister B. I can see the angels dancing in the sky.
Tu się walczy tam na dole. Widzę z tymi. Z genofagami. Ja jebie.
Up, up, Mister B. No time to waste.
No to jak nie ma czasu, no to nie ma.
Hurry, hurry, Mister Bubbles.
Giń, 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 giń.
Hurry, Mister B. I can see the angels dancing in the sky.
O, o.
Zajmij się mną, a nie nią, ty suko.
Hurry, Mister B. Angels are waiting for our kiss.
Blokujesz mnie. Dobra, nic już więcej nie jesteśmy w stanie wziąć z niego.
Hop, hop, Mister B. No time to waste.
Gdzieś słyszę chyba kamerę. No właśnie.
Don't be a slowpoke, Mister B. Angels don't wait for slowpokes.
Ah, look at them. Even though they are physically free and beneath the gas,
Co ona robi?
Angel looks like dancing.
Suchong's mental conditioning still holds them to their terrible past.
Czemu ty go kłujesz?
Hurry, Mister B.
For sins such as this, he can never atone.
I can see angels dancing in the sky. Angels are waiting for our kiss.
O ta suka! Lol, nie zauważyłem jej!
Give me the... Don't be a slowpoke, Mister B. Angels don't wait for...
Skurwiele. Pieprzone genofagi. I inne gunwa.
Hurry! Hurry, Mister Bubbles!
Mną się zajmijcie, mną!
Time to go, Mister B. Hop, hop, Mister B. Child!
LOL! Co to było?
Hurry, Mister Don't be a slowpoke, Mister B.
No w końcu się ruszyła.
Angels don't wait for slowpokes. Hurry, Mister B. Angels are waiting for our kisses.
Pewnie znowu z tego gówna będzie coś tutaj.
Watch out!
No właśnie.
The they're harvesting will draw the attention of the
This one's right.
Kamera.
Go, Mister B.
Hurry, Mister B. I can see the angels dancing in the sky. It was a Six times two is lemon.
Okej.
Hop, hop, Mister B. Oh, no time to waste.
Dobrze, dobrze, ty mi broń przynosisz, to tych mogłoby być więcej.
I'm good. Hurry, Mister B. Angels are waiting for our kisses.
Okej, chyba się udało. O, apteczka! Apteczka, dobra sprawa.
Hurry, hurry, Mister Bubbles.
Nie jest źle.
Time to go, Mister B. Hop, hop, Mister B.
O, tatusiek.
No time to waste.
A rapture reminder. We all have
Hurry, Mister B. I can see the angels
a little extra.
Lol.
dancing in the sky.
Not.
Same pułapki.
Stay on the level. Out.
What the fuck?
Don't be a slowpoke, Mister B. Angels don't wait for slowpokes.
Ale mogłaby już, kurczę, przestać nawijać, bo non stop to samo gada.
Time to go, Mister
No idź, mała, idź, kurde, idź.
Don't be a slowpoke, Mister B. Angels don't wait for slowpokes. Five, six.
O, kabel mi uciekł, fuck.
Hurry, Mister B. Angels are waiting for our kisses.
Nie mam Iwy! Już mam.
Hurry, hurry, Mister Bubbles.
Ile batoników.
Hurry, Mister B.
A gdzie ty idziesz?
I can see the angels dancing in the sky.
Idź, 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 dobrze.
Wait, come where I can see you.
Oho.
Oh, hop up, Mister B. No time to waste.
Nasza przyjaciółka ma coraz mniej, kurczę, H P.
Time to go, Mister B. A child!
What?
Ugh, come here and say that to my face, you slimy bastard!
Angels dancing in the sky.
Dobra, nie będę tutaj marnował w sumie amunicji. O Jezus, znowu pewnie będzie tutaj z tego gówna brała to.
No time to wait.
No przecież.
Hurry! The harvesting will draw the attention of the splicers.
Oh, Mister B. We hit the jackpot. Hurry, Mister B. Angels waiting for our kisses.
O, już lecą. Po z której?
It looks sad, Mister B. Don't be a slowpoke. Angels don't wait for slowpoke. I see Adam, Mister B.
Musisz tego Adama teraz brać, serio?
I'm a good girl, Mister B. Hurry, hurry, Mister Bubbles.
Co ją bijesz, gnoju? Wypierdalaj.
Adam, Mister B. Hurry, Mister B. I can see angels dancing in the sky. Hmm. It looks sad. Hurry, Mister B. Angels are waiting for our kisses.
Ja jebie.
Hop, hop, Mister B. No time to wait.
Gdzie on jest?
Oh, Mister B.
Już idę.
Hurry, hurry, Mister Bubbles.
Okej, apteczkę mamy na fulla. Yep.
Don't be a slowpoke, Mister B.
Chodź, chodź.
Angels don't wait for slowpokes.
Nie marudź mi tu.
Hop, hop, Mister B. No time to wait.
Dlaczego on mnie bije? What the fuck?
Don't be a slowpoke, Mister B. Angels don't wait for slowpokes.
What the fuck?
Better for the girls to be with you. Better with you than alone.
Time to go, Mister B.
Alone in the crawling darkness.
No dobra, jest przecież ze mną, ale nie wiedziałem, że to gówno, kurde, zacznie do mnie tutaj napierdalać.
Hurry, Mister B.
Bez jaj.
Angels are waiting for our kisses.
Może płomienie weźmiemy teraz, kurde.
Hurry, hurry, Mister Bubbles.
Tak, tak, tego nie mogę podnieść.
Hurry, Mister B. I can see the angel dancing in the sky.
Okej, wszystko przeszukane, wszystko. Mam nadzieję, że ona nie zginie, bo kurde, masakra.
Hop, hop, Mister B. No time to waste.
Oho, Fontaine. Kreatywność, dominacja. O.
Fontaine is nearby. You are getting close enough.
Okej, kolejny ten, kolejne pole.
Throw objects at foes.
Dobra. Aha, nie kupię, bo nie mam już Adama. Dobra. Eee, teraz tak. Wytwórca nie. Geny, tak, jak najbardziej geny. Um, to bym sobie wrzucił z chęcią, bo to jest fajne. Telekineza, no kurde. Serio? Może rój. Szał i oko ochrony. Okej, cel osiągnięty.
There! You must use the needle of the little sister to drain Fontaine of his Adam. It is the only way to defeat him.
To jest fajne.
Take this. Stick it in the bad man.
Aha, mam to wziąć, dobra. Dziękuję.
Fontaine waits above. There will be no going back from here. Make sure you are ready to face the score.
Okej, obkupiłem się mniej więcej. Okej, if mamy siedem, full H P, full tych, apteczek. E, jeszcze coś? Może pozbieramy? Apteczka w sumie. Nie da się. Tutaj coś mamy, tutaj nic, tutaj coś było. Okej, okej. Chyba wsio. No tak, bo Adama nie mamy.
Same apteczki. Bełt. Dobra, jeszcze tak. Weźmy sobie, przeładujmy to. Przeładujmy to. Przeładujmy to, ale nie na ten śród, tylko na wybuchowy. To jest czwóreczka, piątka, R P G, klisza, napalm, bełtów. Eee, bełty zapalające, to może być naprawdę fajne. No i dobra, myślę, że jesteśmy gotowi e, na walkę e, z Frankiem Fontaine'em. E, ale słuchajcie, kochani, tak jak mówiłem, to by po prostu, wiecie, trwało za dużo, bo pewnie walka nie będzie też, wiecie, łatwa i tak dalej. Zresztą widzicie, jak się przygotowałem do tego. E, także myślę, że zrobię ten odcinek taki pięć, pięć, o Boże, pięć, piętnastominutowy. Troszkę jeszcze teraz pogadałem, także zrobił się szesnastominutowy, e, więc myślę, że będzie ok. E, a w, po prostu w kolejnym odcinku e, zawalczymy z Fontaine'em. Także kochani, jeżeli wam się ten odcinek spodobał, nie zapomnijcie go ocenić, zostawić łapę w górę, no i do zobaczyska w kolejnym. Trzymajcie się, hej! Hej, hej ludziska, witam was bardzo, bardzo serdecznie w, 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 w kolejnym odcinku z gry BioShock i najprawdopodobniej w ostatnim. E, także użyjmy windy i zobaczmy, czy rzeczywiście ona nas zabierze do Fontaine'a. Fontaine, no kurde, no chcesz? Masz! Proszę bardzo. Jak gra mnie rozumie. Także pewnie zawalczymy sobie z Fontaine'em. O, jestem obładowany amunicją.
I remember when me and the Kraut put you in that sub.
Totalnie.
You were no more than two. You were my ace in the hole. But you were also the closest thing I ever had to a son. And that's why this hurts. Betrayal, kid. Life ain't strictly business.
O, jeszcze raz się zapisuję. Czemu? Chyba rzeczywiście ta walka z nim nie będzie łatwa, ale zobaczymy. What the fuck. Znajdź Fontaine'a. To jest on.
Go! Go now! Hit it with the needle!
Kurde. To nie jest takie łatwe. LOL! Tak, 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 po tobie, suko. Lol, myślałem, że to będzie trudniejsze.
Cut you into bits.
You think I'm alone in this world? I got more than enough mugs to watch my back while I charge.
Ten nas zamraża. Ja sobie weźmy może... Wow, jeszcze włączył to gówno. I proszę cię, działaj. Ała. Włączył alarm, frajer. Ty, gdzie tu się go wyłącza?
What are you waiting for? Hit him with the needle!
Aha, właśnie! Jezus, igła! Zapomniałem! LOL! Zapomniałem o tej pieprzonej igle! Dobra. Igła, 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 igła. Jep, jep! Wbijaj, wbijaj, wbijaj!
You think I'm alone in this world?
LOL!
I got more than enough mugs to watch my back while I recharge.
Tak, jeszcze pomagierów sobie sprowadził, zajebiście. Świetnie, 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 po prostu, kurwa, świetnie.
I'm ready for you. You think it'll be that easy?
Nie, to nie. O, to... O kurwa! Tak, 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 tak. Pobierzmy ostatniego Adama.
I had you built. I sent you topside.
Wygraliśmy! Zabiliśmy sukwę!
Showed you what you was, what you was capable of. Even that life you thought you had, that was something I dreamed up and had tattooed inside your head. Now, if you don't call that family, I don't know what is. And now,
Come on, come on!
LOL! Serio?
They offered you this city.
And you refused it. And what did you do instead? What I've come to expect of you. You saved them. You gave them the one thing that was stolen from them.
Ale jaja.
A chance. A chance to learn. To find love. To live. And in the end, what was your reward? You never said. But I think I know. A family.
Ja pierdolę, koniec odcinka, nie mam pytań. Dobra, kochani, słuchajcie, ja to chyba... E, nie, nie chyba, na pewno. Wrzucę to na tamten odcinek poprzedni. E, no bo, kurczę, no myślałem, że ta walka będzie, nie wiem, no pół godziny, czterdzieści minut, godzina trwała, czy coś takiego. Zajebiście, kurczę, łatwo się go pokonało. Myślałem, że będzie naprawdę dużo, dużo trudniej. E, ale było spoko, kurczę, naprawdę spoko. Szybko się go zabiło, także odcinek nie był za długi. Po prostu go wrzucę na tamten poprzedni i będzie git. I skończymy na chyba szesnastym odcinku, a nie na siedemnastym. O. Dobra, kilka słów o BioShock jeden na pewno. Dobra, eee, co mogę powiedzieć o BioShocku jeden? BioShock jeden, no, no, no podobał mi się, naprawdę ta gra mi się podobała, ma swój klimat, jest naprawdę świetna pod względem właśnie tego całego miasta i tak dalej, e, tego Rapture, Rapture, coś takiego, Rapture chyba. E, świetnie to jest w ogóle wszystko, wiecie, tak splecione w jedną całość. E, można się wystraszyć nawet, no ja troszkę jestem strachliwy, jeżeli o takie rzeczy chodzi, wiecie, coś mi wyskoczy na ryj i tak dalej, ja dość blisko ekranu siedzę, więc e, wiecie, różnie to bywa. Czasami ryja drę, czasami mniej, czasami w ogóle. E, ale powiem wam, że ta gra mnie naprawdę zaintrygowała, e, ta cała historia tego Rapture. Nie wgłębiłem się tam w nią tak bardziej, bardziej. Nie słuchałem tego wszystkiego tak dokładnie, bo nieraz się zajmowałem po prostu walką czy czymś innym. Czy chciałem po prostu, wiecie, dalej iść, bo ciekawiło mnie, właśnie, ja szedłem dalej, bo ciekawiło mnie, co będzie za rogiem, co będzie, kurczę, w następnej misji, co mam zrobić później i tak dalej, i tak dalej. Wiecie na pewno, o co mi chodzi, po prostu intrygowało mnie to, co będzie później, później i na samym końcu. Tak myślałem, że pewnie zabijemy kogoś e, na samym końcu i, i o. No i tak się rzeczywiście stało. E, Ale jeżeli chodzi o BioShock, naprawdę duży, duży pozytyw. Bardzo mi się ta gra spodobała, bardzo mi przypasowała ta rozgrywka, w ogóle sterowanie i tak dalej. Naprawdę spoko było. Czasami się cięła, nie wiem dlaczego, to, to było dziwne, ale no trudno, tak to bywa z tymi starszymi grami. E, powiem wam, że na pewno będę ogrywał jeszcze dwójeczkę i BioShock Infinite, z tego co kojarzę, tak to się nazywa, bo posiadam te gry i Właśnie tak myślałem, czy wiecie, zagrać dwójkę, Infinite najnowszą, czy coś takiego, ale myślę, dobra, zagram od jedynki. Jedynka, dwójka i Infinite, czyli ta tak zwana trójka. E, I powiem wam, że tak będzie. I zagram w dwójkę i w Infinite też zagram, bo bardzo mi się ta gra spodobała, ale na pewno nie teraz. Na pewno teraz wrzucę coś innego na kanał. Będę nagrywał, wiecie, żeby po prostu, po prostu odsapnąć od tej gry i zacząć po prostu po kilku tam seriach znowu z Bioshockiem dwójką. E, wiecie, żeby mnie znowu ta historia po prostu tam wciągnęła i tak dalej, a nie tak nagrywać, kurczę, że a tu tak fajnie, aha, tutaj takie upgrade'y, aha. A właśnie, a propos upgrade'ów, świetna sprawa, nie zagłębiłem się w tym e, tak bardzo mocno, dopiero później, no prawie że pod koniec e, tego Adama zacząłem wykorzystywać i zacząłem kupywać, bo myślę, kurczę, czemu ja mam dwa miejsca, jak jest pięć chyba miejsc tam na te moce? No i okazało się właśnie, że chodziło o Adama. E, także, no co, jeszcze raz wam powiem tylko tyle, że BioShock naprawdę wielki, wielki, wielki plus i polecam wam tą grę. Jest naprawdę świetna moim zdaniem. I nie jest droga i powiem wam, że można się naprawdę świetnie pobawić, kilka ładnych godzin z nią spędzić i z tą historią tak samo. Można się w nią zagłębić e, i poznać całą historię miasta, e, podwodnego miasta Rapture. Okej, kochani, słuchajcie, to by było na tyle w tym odcinku i w tej serii, serii z Bioshocka jeden. Zapraszam was do kolejnych serii, a co to będą za serie, na pewno dowiecie się gdzieś tam na Facebooku, czy coś takiego, gdzieś tam coś podrzucę. Także kochani, jeżeli ten odcinek wam się spodobał, nie zapomnijcie go ocenić, zostawić łapy w górę, no i do zobaczyska w kolejnych let's playach na moim kanale. Trzymajcie się, hej!